Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale Astrologia oczami Anny. Szczególnie serdecznie witam wszystkie skorpiony słoneczne, ascendentalne, księżycowe oraz tych, którzy mają ważne planety osobiste w Skorpionie. Chciałabym przedstawić Wam prognozę astrologiczną na październik 2020 roku. Drogie Skorpiony, co Wam sprzyja w tym miesiącu? Najważniejsze dla Was jest to, że w Waszym znaku znajduje się Merkury, planeta komunikacji, planeta biznesu, planeta przedsiębiorczości, kontaktów z innymi, naszych sposobów myślenia, inteligencji. Czyli Merkury jest w Waszej energii. Dużo możecie zrealizować, możecie wpaść na świetne pomysły. Co zrobić, żeby czuć się ze sobą dobrze. Będziecie mocno nastawieni, wasze myślenie będzie nastawione na was. Czyli co jest dla mnie ważne, czego ja pragnę, czego ja potrzebuję, co ja chcę robić. Więc tutaj możecie wpaść na świetne pomysły i rozpocząć jakieś fajne plany. Coś, co Was mocno rozwinie i wpłynie na Was pozytywnie. <clears throat> Oprócz tego 2 października Wenus, planeta miłości, planeta pieniędzy, przyjemności, sposobów relaksu, odpoczynku, wejdzie do Panny i ustawi się w korzystnym sekstylu do Waszego znaku. W tym miesiącu reprezentuje ona Waszych przyjaciół, czyli dobre relacje z przyjaciółmi, kontakty zintensyfikowane, kontakty z różnymi grupami ludzi, nawiązywanie współpracy z różnymi organizacjami pozarządowymi, z ludźmi oryginalnymi, myślącymi w sposób nowatorski. Mogą się pojawić nowe znajomości, dzięki temu nowe pomysły, nowe plany. Wykorzystajcie energię Wenus, ponieważ Wenus, będąc w Pannie, jest systematyczna, drobiazgowa, umie wszystko dobrze zaplanować. Bardzo dobra do jakichś dokładnych projektów. Więc wykorzystajcie jej energię, która Wam sprzyja. Oprócz tego 23 października Słońce wejdzie do Waszego znaku. Więc jakby mocny miesiąc nastawiony na Was.
Miesiąc rozpoczyna się pełnią księżyca w Baranie. U Was dotyczy to zdrowia, pracy takiej codziennej, życia codziennego, codziennego rytmu dnia. Jak wiemy, pełnia jest zawsze dość intensywna, troszeczkę nerwowa. Tym bardziej jak księżyc jest w Baranie, może być nerwowo. Ale o pełni myślę, że nagram oddzielny filmik. Tak jak już wspomniałam, 2 października Wenus, planeta miłości, planeta pieniędzy, wchodzi do Panny. W korzystnym aspekcie się do Waszego znaku ustawia. 9 października Mars, planeta naszej energii, planeta sposobów naszego działania, tego, w jaki sposób dążymy do celu, który jest w Baranie, czyli w swoim znaku jest bardzo silny, ale uwaga, jest w retrogradacji, więc jego energia jest skierowana do wewnątrz, do środka. Tam mogą się buzować emocje, naprawdę. Mars ustawi się w trudnym aspekcie z Plutonem. U Was będzie to dotyczyło właśnie życia codziennego, pracy i najbliższego otoczenia, komunikacji z innymi. Tutaj mogą powstać jakieś konflikty słowne. Coś będzie Wam mocno przeszkadzało, będziecie się denerwowali. W jakiś sposób możecie czuć się przymuszeni i manipulowani. Pluton i Mars to są dwie planety takie wojownicze, tak? Bardzo aktywne i jak spotykają się w trudnym aspekcie, może być jakaś agresja, a nawet przemoc. Bardzo konfliktowy czas. Taki, że Wy właśnie będziecie czuli się przymuszeni, ograniczeni tacy, że ktoś na Was coś wymusza. Tutaj zalecałabym spokój, tak? Później 11 października Słońce, które jest w Wadze i u Was reprezentuje taką potrzebę samotności, potrzebę izolacji, potrzebę wyciszenia, pobycia ze sobą, aby poczuć się w harmonii, w ciszy, w spokoju, przy dobrej muzyce, tak, pod kocykiem. I to słońce, będące w Wadze, będzie w trudnym aspekcie z Jowiszem, planetą szczęścia, planetą ekspansji, planetą rozwoju, dobrobytu. Tutaj jakby Koziorożec, tam gdzie jest właśnie Jowisz, Saturn i Pluton, reprezentuje u Was najbliższe otoczenie. Może być jakiś konflikt z rodzeństwem, albo na przykład właśnie ktoś Wam coś powie nieprzyjemnego i będziecie potrzebowali uciec przed tym, wyciszyć się, pobyć w samotności, żeby dojść do siebie i odzyskać swoją harmonię. Tutaj może właśnie nie do końca Jowisz to ekspansja, rozwój, tak? Tutaj jakieś zatrzymanie. Później 12 października bardzo fajny aspekt, czyli Jowisz, planeta ekspansji, planeta rozwoju, rozrostu, naszej nauki, świadomości takiej wyższej. Będzie ustawiał się w fajnym aspekcie z Neptunem, też w sekstylu, czyli ten aspekt powtarza się już trzeci raz, czyli tutaj jakby mogą się pojawić nowe możliwości, jakieś szkolenia, jakieś warsztaty. Będziecie mogli nauczyć się czegoś nowego. Też poprzez komunikację, tak? Nauczyć się czegoś nowego, co pozwoli rozwinąć waszą kreatywność, wasze talenty, albo dzięki komunikacji z innymi, najbliższym otoczeniu, albo nauce czegoś nowego, możecie realizować swoje pomysły. Neptun jest w rybach. Neptun reprezentuje taką wyższą świadomość, wrażliwość na drugiego człowieka, takie miłosierdzie. Tutaj może macie jakiś pomysł, na przykład, żeby zrobić coś dla innych. Bardzo dobry czas na to. Tym bardziej, że w tym samym dniu Merkury, planeta komunikacji, biznesu, współpracy, ustawi się w dobrym aspekcie również w sekstylu z Wenus. A jak pamiętacie, Merkury jest w waszym znaku w Skorpionie. Wenus w sprzyjającym dla was znaku Pannie, więc tutaj wspólnie z innymi możecie wymyślić coś, czy zaplanować coś, co mocno wpłynie na was rozwijająco, da wam dużo satysfakcji, a przy okazji może rozwijać wasze talenty. Jakieś nowe pomysły mogą się pojawić. Tutaj mocno jest u was zarysowana współpraca i te relacje z grupami ludzi. Mogą to być nowe zupełnie znajomości. Możecie poznać również nowe sposoby pracy, tak? Jak to robią inni, że realizują jakieś plany i odnoszą sukces. 14 października Słońce będące w wadze, jakby dla Was szukające spokoju i harmonii w samotności, Również uzyskanie harmonii dzięki sztuce, dzięki muzyce, dzięki medytacji. I to Słońce w Wadze ustawi się naprzeciw Marsa w Baranie. I jakby tutaj często jest to aspekt taki nerwowy. Mars, gdy spotka się, szczególnie Mars w Baranie, który jakby tak nie do końca może tą swoją energię wyeksponować, ponieważ jest w retrogradacji, ustawiając się naprzeciw Słońca, to też może być tak, że właśnie życie codzienne, wasza praca wymuszają na was, powodują, że właśnie wy nie czujecie się dobrze, że jest nerwowo i jakby tym bardziej potrzebujecie tego czasu dla siebie, tak? Żeby się wycofać i pobyć ze sobą, żeby odnaleźć spokój i harmonię. I 14 października Merkury, planeta komunikacji, intelektu, która jest w waszym znaku w Skorpionie, wchodzi w tak zwany ruch wsteczny. Czyli pamiętajmy o tym, że Merkury jest w ruchu wstecznym od 14 października do 3 listopada. I on, jak Merkury jest w ruchu wstecznym, nie kupujemy rzeczy elektronicznych, nie kupujemy telefonów, komputerów, samochodów, ponieważ się psują, mają jakieś ukryte wady, tym bardziej tutaj Merkury w Skorpionie. Ktoś może, nie wiem, nas zmanipulować, żebyśmy coś kupili, celowo wprowadzić w błąd. Nie jest to również dobry czas na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, na podpisywanie umów. Pamiętajcie o tym. Ogólnie październik nie jest dobrym miesiącem na zaczynanie, tak? Ponieważ Mars jest w ruchu wstecznym, <clears throat> Merkury wejdzie w ruch wsteczny, Słońce jest w wadze, więc o tym powiem na koniec. 15 października Słońce będące w wadze, tak jak już mówiłam, które potrzebuje spokoju, harmonii, dobrych relacji z innymi, rozmów, ustawi się znowu tym razem w trudnym aspekcie z Plutonem. Pluton, planeta transformacji, planeta przeznaczenia. Pluton to też władza, tak? Tutaj jakby po raz kolejny możemy się czuć przymuszeni do czegoś. Może być tak, że właśnie uciekamy trochę od tego świata, w ten świat harmonii, spokoju, w muzykę, żeby obronić się przed tym. To jest aspekt kwadratury, Słońce w kwadraturze do Plutona. To jest jakieś przeciwności, jakaś niewygoda, tak? Ale jakby te trudne aspekty, które będą w tym miesiącu, pokazują nam różne sytuacje, z których nie jesteśmy zadowoleni, których być może będziemy czuli, że nie wytrzymamy już dłużej.
Pamiętajmy, że właśnie to niewygoda mobilizuje nas do zmian. Trudne sytuacje mobilizują nas do zmian, więc wykorzystajmy tą energię w sposób pozytywny dla siebie. Właśnie w tej ciszy, w spokoju spróbujcie zastanowić się, tak? Co jest mi potrzebne, żebym ja się czuł dobrze, żebym ja się czuł spokojny, żebym był w harmonii. Czego ja chcę, czego ja już być może nie potrzebuję w swoim życiu i chcę zostawić. To jest ważny miesiąc dla Was na przemyślenie pewnych spraw i pobycie ze sobą, żeby to zrozumieć. 16 października odbędzie się jeszcze do tego nów Księżyca w Wadze, czyli Słońce i Księżyc spotkają się w Wadze i jakby mocniej to jeszcze podkreśli znaczenie tej dziedziny życia, tego, że potrzebujecie pobyć samemu ze sobą, żeby czuć się dobrze. 18 października Słońce ustawi się w trudnym aspekcie z Saturnem. Saturn, planeta karmy, planeta nasz nauczyciel, planeta ambicji również. Saturn jest bardzo silny, ponieważ jest w Koziorożcu w swoim znaku. Więc tutaj jakby po raz kolejny powtórzy się ta sytuacja, że nasze najbliższe otoczenie może powodować to, że my nie będziemy czuli się dobrze, że będziemy raczej stronili od towarzystwa, że będziemy czuli się w jakiś sposób zahamowani, przymuszani do czegoś. Nie są to fajne aspekty. Później 19 października Mars, planeta energii, planeta sposobów naszego działania, ustawi się w trudnym aspekcie z Jowiszem, planetą rozwoju, rozrostu, planetą dobrobytu. Więc jakby tutaj znowu w codziennym życiu, w pracy jakieś mogą być przeszkody komunikacyjne. Być może nie będziecie się z kimś dogadywali. Mocno to odczujecie w tym miesiącu. Braki komunikacyjne. Ktoś coś mówi nieprzyjemnego. Jakieś tutaj przeszkody. W tym samym dniu, 19 października, Wenus, planeta miłości, planeta finansów, tak zwane małe szczęście, będzie natomiast w bardzo dobrym aspekcie z Jowiszem, tak zwanym dużym szczęściem. Więc tutaj dzięki współpracy z innymi ludźmi, dzięki wsparciu przyjaciół, nawiązywaniu nowych kontaktów, Może nastąpić jakiś rozwój, być może szansa na naukę czegoś nowego, co w przyszłości może nam przynieść korzyści finansowe. Więc wykorzystajcie ten dzień. Tutaj w codziennym życiu mogą być jakieś przeszkody, ale z drugiej strony pojawią się nowe możliwości. 23 października Słońce wchodzi do Skorpiona, do waszego znaku, czyli Merkury jeszcze jest w waszym znaku i Słońce również. Czyli jakby mocne nastawienie na siebie, na swoje potrzeby. Tak jak już wspomniałam, będzie ważne to, czego ja chcę, to, czego ja pragnę, to w jaki sposób ja chcę żyć, czego ja potrzebuję. Ja jestem ważny w tym miesiącu. Sam dla siebie. Więc wykorzystajcie ten czas, tą siłę tego Merkurego, czyli myślenie nastawione na was, na wasze potrzeby, na to, co możecie zrobić, żeby poczuć się wspaniale. I Słońce również. Później Słońce z Merkurym 25 października spotkają się w tym Skorpionie, co tylko podkreśli i zintensyfikuje to poczucie, czego ja chcę, czego ja pragnę, co jest dla mnie ważne, dla mnie osobiście. 28 października Merkury, planeta właśnie komunikacji, intelektu, biznesu, współpracy z innymi, handlu. Będąc w ruchu wstecznym, jak pamiętamy, od 14 października, wejdzie z powrotem do znaku wagi. I jakby tutaj w tym miesiącu właśnie dużo się u Was będzie działo między wagą a Skorpionem, czyli między tą harmonią, spokojem, jakby znowu wrócicie do tego, jakby być może właśnie zrozumiecie, że jest dla Was bardzo ważne, żeby funkcjonować aktywnie. Potrzebujecie jakiegoś spokoju, harmonii, może znajdziecie jakąś metodę wyciszania, może zaczniecie medytować, tańczyć, albo oddacie się jakimś artystycznym zdolnościom, które posiadacie. <clears throat> Wenus również wejdzie do wagi 28 października. Wenus, planeta miłości, planeta pieniędzy, planeta harmonii, co jakby podkreśli, że ten czas, żebym ja dobrze funkcjonował, potrzebuję czasu dla siebie, potrzebuję pobyć trochę sama. Być może gdzieś wyjedziecie, gdzie będziecie mogli pobyć sami, gdzieś nad morze, bo woda też jest waszą domeną, wy jesteście znakiem wodnym. Więc tutaj w tym miesiącu właśnie spokój, harmonię i taki relaks, wyciszenie możecie uzyskać, będąc sami, tak? Stosując jakieś techniki medytacyjne, być może właśnie wizualizacje, metody rozwojowe, również właśnie słuchając muzyki, ćwicząc jogę.
I na koniec miesiąca, 31 października, nastąpi pełnia księżyca w Byku, naprzeciw Was. Jakby co podkreśli również sprawy partnerskie i po raz kolejny sprawy współpracy z innymi. Słońce będzie w Waszym znaku, księżyc będzie w Byku. I Słońce będzie naprzeciwko Urana. Planety rewolucji, planety nieprzewidywalności. Tutaj jakby mogą się zdarzyć na koniec miesiąca jakieś niespodzianki, choć tak jak już powiedziałam, Uran planeta nieprzewidywalności, trudno przewidzieć. Być może wyjedziecie gdzieś i poznacie kogoś fajnego. Jakiś nagły, ekscytujący związek. <laughs> Czego Wam życzę oczywiście. Miesiąc ogólnie jest dość trudny, ponieważ Słońce, wchodząc do Wagi, a Waga jest znakiem kardynalnym, ustawia się naprzeciw Barana, też znaku kardynalnego, gdzie jest Mars, w swoim znaku bardzo silny, który nie do końca może wykorzystać swoją energię, ponieważ jest w retrogradacji. I Słońce ustawia się w kwadraturze też do Wielkiej Triady. Stąd tyle trudnych aspektów w tym miesiącu. Wielka Triada, Jowisz, planeta rozwoju, Saturn, planeta karmy i Pluton, planeta transformacji. Dużo się może zadziać w tym miesiącu, dużo rzeczy zobaczycie, dużo rzeczy poczujecie. Z wielu sytuacji zdacie sobie sprawę, dotrą do Was pewne rzeczy. Jakby już nie da się uciekać przed tym. Miesiąc nie jest dobry na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć, bo tak jak wiecie, Mars jest w retrogradacji, Merkury wejdzie w retrogradację. Miesiąc nastawiony na współpracę z innymi. Wymagana, ważna w tym miesiącu jest dyplomacja, porozumiewanie się, dobre relacje z innymi, współpraca. Waga lubi współpracować, kooperować z innymi. Jest to ważne, powoduje to harmonię. Waga nie lubi konfliktów, a tutaj te kwadratury i ten Mars naprzeciw jakby spokojną wagę mogą atakować, tak? Że trudno będzie zachować spokój. Dobry czas na kontynuowanie wcześniej rozpoczętych jakichś pomysłów, na planowanie, ponieważ Wenus w Pannie, czyli na planowanie, rozpisywanie, tworzenie czegoś nowego. Tutaj u Was Wenus w Pannie też reprezentuje internet, tak? Że możecie zacząć działać przez internet jakby w dobrym aspekcie do tej wielkiej triady, która jest w domu komunikacji. Czyli nowe znajomości dzięki portalom internetowym, YouTube, Facebook, Messenger, WhatsApp, tak? Wykorzystajcie też te nowoczesne technologie, bo tutaj widać, że jakby u Was bardzo duża transformacja i zmiana nastąpi w dziedzinie komunikacji, więc otwierajcie się na nowe, przygotowujcie się do zmian. Ja Wam życzę wspaniałego miesiąca, żebyście mogli wykorzystać energię Merkurego w Waszym znaku Słońca, energię Wenus, która jest w Pannie i jakby Wenus w Pannie również mówi o tym, że to jest bardzo fajny czas na realizowanie swoich marzeń, pragnień. Więc starajcie się skupiać na tym, co możecie zrobić, a nie na tym, czego nie możecie. Bo tak jak wiemy, to o czym myślimy, to przyciągamy, tak? Więc życzę pozytywnych myśli, wspaniałego samopoczucia, odnalezienia w spokoju i harmonii dzięki przebywania samemu z sobą, poczucia się dobrze ze sobą, bo to jest najważniejsze, bo tak naprawdę jak czujemy się dobrze sami ze sobą, to wtedy dopiero możemy czuć się dobrze z innymi. To wszystko, co mam do powiedzenia. Dziękuję Wam serdecznie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje. Jestem zaskoczona, że jest ich tak dużo. Jest to dla mnie bardzo miłe. Dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, ponieważ dzięki temu mam poczucie, że nie jestem sama, że nie mówię w próżnię. Oczywiście, jeśli ktoś byłby zainteresowany taką prywatną interpretacją, zapraszam do kontaktu. Piszcie na maila, maila zostawię w opisie filmu. Uważam, że warto poznać swój kosmogram. Jakby jest to bardzo fajne narzędzie do samopoznania, do poszerzenia swojej świadomości na swój temat. Dzięki temu możemy sobie odpowiedzieć na pytania, czemu ja działam tak i tak na przykład w związkach, a nie inaczej. Można znaleźć też rozwiązania na nurtujące nas problemy. Bardzo fajna metoda rozwojowa również. Dziękuję Wam serdecznie. Pozdrawiam. Cześć.